I to już ostatnie 7 minut sesji kwalifikacyjnej przed 53. wyścigiem o Grand Prix Monaco, naturalnie wyścigiem Formuły Opony. I już widać rezultat tych nowych opon, lżejszego samochodu. Jest w tej chwili w zakręcie Rakassan. Tony Noyes to jest następny zakręt noszący taką nazwę od imienia i nazwiska inicjatora rozgrywania wyścigów Grand Prix właśnie tutaj w Monako. Zdecydowanie lepszy rezultat Raikkonena, a więc on legitymuje się w tej chwili najlepszy. Na trzecim bardzo wysokim miejscu Barrichello, który dzisiaj kask ma pomalowany w barwy swojego kolegi Brazylijczyka Tony Kanana, który nigdy nie startował w Formule 1, natomiast jutro wystartuje w wyścigu Indy 500 za oceanem na słynnym owalu Indianapolis. Zamienili się po prostu kaskami, symbolicznie zamienili się naturalnie barwami swoich kasków tam za oceanem w Stanach Zjednoczonych. Tony Kanaan będzie miał kask pomalowany tak, jak ma zazwyczaj pomalowany swój kask Rubens Barrichello, a Rubens Barrichello jedzie tutaj w barwach wojennych Tony'ego Kanana.
No a przed chwileczką Michael Schumacher wskoczył nam na prowizoryczne pole position. Minuta 13 sekund, 898 tysięcznych. To jest bardzo dobry wynik. Przypominamy, kierowcy dotankowali samochody przed ostatnią sesją kwalifikacyjną. No i widzimy nieco chyba zdziwiony, a zarazem rozczarowany Flavio Briatore. Czyżby już pogodził się z tym, że Michael Schumacher zdobędzie pole position, ale poczekajmy jeszcze sporo czasu. 4,5 minuty. Alonso traci teraz 82 tysięczne. Będzie chciał poprawić osiągnięcie Schumachera. Tak jak mówiłem, ponad 4 minuty. Iceman na naszych ekranach. Kolejne okrążenie, ale niedokończone. Zjeżdża na pit lane. Jeszcze jedna wymiana opon. No i przez te ostatnie 3 minuty będzie chciał poprawić na świeżych oponach osiągnięcie Michaela Schumachera.
Co zrobią kierowcy Renault? Co zrobi Fernando Alonso? To właśnie on na naszych ekranach. Nie było go jeszcze w boksach po tę ostatnią zmianę. Nie było go na tej ostatniej zmianie ogumienia. Nie było chyba również Fisichelli. Zobaczymy, jaki teraz czas odnotuje Alonso. Tutaj oczywiście na dole to są międzyczasy. Jest gorzej, zdecydowanie gorzej. A więc to nie jest to okrążenie, na którym Fernando Alonso będzie próbował poprawić czas, najlepszy czas tej części sesji kwalifikacyjnej.
Lepszy czas. Szybciej pojechał wtedy także Giancarlo Fisichella, no ale warunki się zmieniają. No i teraz znowu bardzo ciekawy moment. Po raz kolejny dwa samochody Renault w boksach. Giancarlo Fisichella
Jakieś chyba mamy drobne nieporozumienie komunikacyjne, bowiem zjechali równocześnie. Nieco zdenerwowany Flavio Briatore, zjechał Fisichella, o właśnie, zanim zjechał Fernando Alonso, który musiał poczekać na swoją kolejkę, na zmianę opon. Chyba gdzieś tutaj nastąpił jakiś błąd w strategii, a może zrobili to świadomie, tego nie wiemy. No i proszę Państwa, minuta 49 sekund do zakończenia sesji kwalifikacyjnej. Czas jednego okrążenia na poziomie minuta 13, minuta 14, a więc jasne jest, że Fernando Alonso, że Giancarlo Fisichella zdążą przejechać jeszcze to okrążenie, aby rozpocząć to właściwe, ostatnie dla nich okrążenie, na którym będą mogli poprawić najlepszy dotychczas rezultat Michaela Schumachera.
Utrudnione zadanie. Przypomnijmy, teraz jeszcze Alonso jest na okrążeniu bez pomiaru czasu, bo przecież wyjechał speedlane. Za chwilę rozpocznie jak na Formułę 1.
Ale będzie miał jeszcze jedno okrążenie, bowiem 43,2 jeszcze w tej chwili mamy Raikkonena, jest gorszy czas, ale ma jeszcze, znalazł się na linii mety 30 fair i wydawało się, że być może Schumacher otrzyma jakąś karę, ale ostateczna decyzja sędziów jest taka, że nie nałożono żadnej kary na Schumachera. Pozostał niesmak w biurze prasowym podczas konferencji prasowej po sesji kwalifikacyjnej. No nie było chyba dziennikarza, który trzymałby, powiedzmy kolokwialnie, stronę Schumachera. Wszyscy byli zdecydowanie nie najlepiej do niego nastawieni. Przypomina się od razu w tym kontekście różne jego tego typu, nazwijmy to, błędy z przeszłości. Przecież właśnie dzięki temu gościliśmy Schumachera w 98 roku w Polsce, kiedy odbywał karę obowiązkowych spotkań w różnych krajach. No a tak wygląda ostateczny układ na starcie do jutrzejszego wyścigu, a więc Schumacher jednak 67. pole startowe, samochód Ferrari z pierwszego i z ostatniego pola.
Będzie bardzo ciekawa walka na starcie jutrzejszego wyścigu. Przypomnę, bardzo krótka ta prosta start meta, no i potem bardzo ciasny zakręt, będzie ciasno, niebezpiecznie. Schumacher zadowolony, podejrzewam, że o wiele mniej zadowoleni pozostali kierowcy. Znowu taki pojedynek Ferrari kontra pozostałe zespoły nam się szykuje. No ale Fernando Alonso przecież będzie startował obok Michaela Schumachera. Za jego plecami jest Mark Webber. W drugiej linii również Kimi Raikkonen. Należy pochwalić przede wszystkim Marka Webbera za swój wynik. Na trzecia linia to Giancarlo Fisichella i Juan Pablo Montoya. Tak kończy się sesja kwalifikacyjna przed wyścigiem o Grand Prix Monaco. My przypominamy, że po zakończeniu relacji z kwalifikacji okrążenie toru z Robertem Kubicą, ekskluzywny wywiad z naszym jedynakiem, jeśli chodzi o Formułę 1. Tu jeszcze mamy Komunikat stewardów, że incydenty dotyczące samochodów numer 2, 14 będą jeszcze rozpatrywane. Na razie nie mamy do końca wyjaśnione. Kolejny samochód, piątka, tak więc Michael Schumacher, a wcześniej Giancarlo Fisichella i Szkot David Coulthard.
Michael Schumacher właśnie. I David Coulthard.
Zobaczymy, przekonamy się, szanowni państwo, jutro. Przypominam, za chwilę okrążenie toru z Robertem Kubicą, a my spotykamy się jutro o 13:45 na żywo w TV4 wyścig o Grand Prix Monaco, a dziś za uwagę dziękuję Państwu i Adrian Skubis.
Andrzej Borowczyk.